Amir! Amir!
Amir!
Co ty chcieć, sir?
Dostarczasz jedzenie? Zamówiłem jedzenie.
Nie, sir. To być moja godzina spania, sir. Ja czasem potrzebować sen, sir.
Przecież na tym zdjęciu nic nie widać.
Światło odbijać się ode mnie, sir.
Nieważne, proszę dostarcz moje jedzenie. Jestem bardzo głodny.
Łąp, łąp. Ty nie pamiętać, co twoja mama mówi ci, sir? Nie jeść w nocy, sir.
Czemu?
Bo ty potem wyglądać jak złodziejka przestrzeni, sir.
Nie, nie będę. Popatrz na mnie. Czy ja wyglądam jak złodziejka przestrzeni?
Ty wyglądać, sir, jak podwójna złodziejka przestrzeni.
Co jeśli dam ci 2 grosze na piwku?
2 grosze, sir? Nie, sir. Ty mi dać 3 grosze.
Dam ci 4 grosze na piwku.
Kosa! Nadchodzę, sir.
Dziękuję.
Halo?
Gdzie jesteś? Minęły 2 minuty. Zamówiłem małe zamówienie. Nie spóźniaj się.
Małe zamówienie, sir? Ty zamówić, sir. 300 cheeseburgerów, sir. 100 litrów coli, sir. 100 ekstra dużych kubełków skrzydełek, sir. 800 burger z potrójnym boczkiem, sir. Dor już kanapek, sir. Ja nie móc być szybciej, sir. Całe jedzenie ważyć dużo, prawdopodobnie jak ty, sir.
To wcale nie jest aż tak dużo. To tylko przekąska.
Ta dostawa kosztować dużo, sir. 10 groszy, sir.
Zapłacę.
Mój telefon zlagować. Ja mieć na myśli 100 groszy, sir.
100 groszy za dostawę to dużo, ale zapłacę.
Ja zapomnieć o jednym zerze, sir. Ja mieć na myśli 1000 groszy, sir.
1000 groszy to moje całe oszczędności, ale wszystko zrobię dla jedzenia.
Dziękować, sir. Ja być na miejscu, sir.
Ko! To było strasznie szybkie. Jesteś najlepszy, Amir.
Dziękować, sir. Ty zrobić ze mnie najbogatszego Amira w Indiach, sir?
Okej, ale czy ty zostawiłeś moje jedzenie przed drzwiami? Nie zmieszczę się w drzwiach.
Ja nie móc teraz rozmawiać, sir. Ja żyć bogatym życiem.
Jak ja teraz wezmę moje jedzenie?